Troy, lokomotywa! Wyglądasz, jakbyś świetnie się bawił, Troy. Jedziesz do naszej wioski? No nie, Troy. Cała nasza wioska jest w śmieciach. Dobry pomysł, Troy. Wróćmy do naszego magazynu i poznajmy nowego przyjaciela. Pewnie już nie możesz się doczekać, kiedy go poznamy. Potrzebujemy pojazd, który pozwoli nam posprzątać ten bałagan. Który będzie odpowiedni? Masz na myśli śmieciarkę? Doskonale, to dobry wybór. Zabierzmy go do naszej wioski. Okej, Troy, ruszamy! Rozładujmy teraz części. Czy czegoś nam brakuje, Troy? Oczywiście, Troy. Nasza śmieciarka potrzebuje widełek do podnoszenia kontenerów. Okej, Troy. Teraz wygląda na kompletnego.
Witaj, śmieciarko. Miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Gary? Witaj w mieście samochodów, Gary. Troy, Gary jest śmieciarką. To oznacza, że zbiera śmieci z naszego miasta. Troy ma rację, Gary. Będziesz idealnym kandydatem do naszego zadania. Zapewne widzisz te wszystkie śmieci w mieście. Czy dasz radę posprzątać te wszystkie worki ze śmieciami? Doskonale! Świetnie ci idzie, Gary. Ulice wyglądają milion razy czyściej. Tylko nie zapomnij o tym ostatnim koszu. Wow, wielkie dzięki, Gary. Wykonałaś kawał świetnej roboty. Dziękujemy. Do zobaczenia. Pa, moi przyjaciele. Do zobaczenia. Lokomotywa Troy. Hej, Troy. Robi się już ciemno. Wracajmy do domu. O, chyba w mieście zabrakło elektryczności. Jedźmy do miasta i dowiedzmy się, co się stało.
A niech to, Troy, nigdzie nie ma prądu w naszym mieście. Wygląda na to, że ta gałąź zerwała kable. Musimy ją usunąć i podłączyć je z powrotem. Zgadza się, Troy. Czarek może usunąć tą gałąź, a my tymczasem pojedziemy do magazynu i poszukamy rozwiązania na ten problem. Zatem w drogę! Ciekawe, kogo nowego dzisiaj poznamy. Który pojazd będzie w stanie połączyć te kable? Wysięgnik? Helikopter? Traktor? Dobry wybór, Troy. Wysięgnik z pewnością będzie w stanie usunąć tą usterkę. Kontener już nadjeżdża. Wracajmy teraz do miasta, żeby naprawić nasz problem. Najpierw rozładujemy części. Wow, to niesamowite! Witaj, wysięgniku. Jak masz na imię? Chuck? Witaj w mieście samochodów, Chuck.
Tak, mamy dla ciebie bardzo ważne zadanie. Gałąź urwała kable wysokiego napięcia, przez co w całym mieście nie ma prądu. Czy mógłbyś pomóc nam podłączyć te kable? Na początek musimy usunąć te gałęzie. Do tego celu użyjemy Czarka. Czarku, czy mógłbyś to dla nas zrobić? Dobrze, Czak, teraz możesz podłączyć te przewody. Okej, możesz do tego użyć swojego wysięgnika. Tylko bądź ostrożny, w tych przewodach płynie prąd wysokiego napięcia. Doskonale, Chuck. Znowu mamy zasilanie. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Ej.
Patroj, słodkich snów. Ależ mamy mróz w naszym mieście samochodów. A tam kto jedzie taki zmarznięty? To Henry Garbus. Co ty tu robisz, Henry? Rozwozisz zaproszenia na swoje jutrzejsze urodziny? Może ktoś mógłby ci w tym pomóc? Lokomotywa Troy! Psst. Hej, Troy! To są urodziny Herbiego Garbusa. Właśnie roznosi zaproszenia, bo chce, żeby wszyscy przyszli na jego imprezę. Ale samemu zajmie mu to całą noc. Myślisz, że mógłbyś nam w tym pomóc? Doskonale. Jedźmy do Tediego. Cześć, Teddy. Będziesz musiał na chwilę odłożyć książeczkę, bo potrzebujemy twojej pomocy. Czy masz jakiś pojazd, który mógłby dostarczyć dużo zaproszeń w jedną noc? To nic. Zobaczmy, co mamy do wyboru. Troy, wjedź do środka, póki Teddy nie znajdzie nam pojazdu.
Ten mógłby dostarczać wielkie paczki, ale nie małe kartki zaproszeniowe. Taksówka jest do wożenia ludzi, a nie zaproszeń. Co jeszcze tam masz, Teddy? Listonosz? Doskonale. Ten kontener z listem to musi być właśnie on. Okej, Troy, ruszajmy. Teddy, właśnie uratowałeś Herbiego od bardzo ciężkiej pracy. Dziękujemy. Niespodzianka! Troy przyprowadził kolegę, który pomoże ci rozwieźć zaproszenia. Czy chcesz go poznać? Chyba jest trochę nieśmiały. Już dobrze, jesteśmy twoimi przyjaciółmi. Jak masz na imię? Witaj w mieście samochodów, Piotrze Listonoszu. Potrzebujemy twojej pomocy. Musimy dostarczyć te wszystkie zaproszenia przed świtem. Pomożesz nam? Doskonale! Piotr ma rację, Henry. Możesz jechać do domu. Poza tym powinieneś być wypoczęty na jutrzejszą imprezę urodzinową. Ty też, Troy. Piotr ma wszystko pod kontrolą. Jeszcze chwilka, Troy. Henry chce ci coś wręczyć. To zaproszenie dla ciebie na jutrzejszą imprezę.
Wow, tylko spójrzcie na niego. Jesteś najszybszym listonoszem, jakiego widziałem. Pudełko jest puste? Już skończyłeś? Jesteś błyskawiczny, Piotrze. Henry'emu zajęłoby to wieki. Dziękujemy ci za pomoc. Możesz już jechać do domu. Fenomenalna impreza, Henry. Chyba są tu wszyscy z naszego miasta samochodów. A to właśnie dzięki tym dwóm nam się udało. Bawcie się dobrze, przyjaciele. Do zobaczenia. Nieźle to złapałeś, Tony. Śmiało, Troy, rzucaj. <gasps> O nie, nasze frisbee leci do domu Byrona. I co teraz zrobimy? Poprosimy Tediego? Oczywiście. Hej, Teddy, czy mógłbyś nam pomóc? Troy wrzucił swoje frisbee na dom Byrona. Jaki pojazd wybierzesz? Monster Truck Marley? Wow, to będzie ekscytujące.
Co jeszcze dasz dla Troja? A, rampę, tak żeby Marley mógł z niej wyskakiwać? Dzięki, Teddy. Co teraz zrobisz, Troy? Marley wyskoczy na dach barona i złapie frisbee? Troy, możesz chwilkę zaczekać? Tony musi coś zrobić.
Huh? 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 Hmm. Ah.
<laughs> Wygląda na to, że będziemy mieć tutaj widownię.
Round.
Oczywiście, Marley będzie musiał też wrócić do nas. Gotowy, Marley? Okej. 3, 2, 1. Czy to Byron jedzie? O nie! Chyba mu się nie spodoba, że Marley zaraz będzie wskakiwał na jego dach. Marley, skacz teraz, póki rozmawiają.
Wow, udało mu się! O, cześć, baronie, my tylko... Co? Spodobało ci się? A my się martwiliśmy, że będziesz zły. Bardzo ci dziękujemy za pomoc, Marley. Troy, może następnym razem powinieneś grać we frisbee gdzie indziej. Tobie też dziękujemy za pomoc, Teddy. Do zobaczenia!